I, i pomyśleć, w jaki sposób możemy no właśnie z ludźmi rozmawiać. Czyli no, nie, nie tylko się, nie tylko opowiadać o sobie, ale też, też gdzie możemy zbierać feedback, w, w, w których miejscach możemy dowiadywać się, co ludzie myślą, jakie mają, e, jakie mają problemy. Bo znowu jest tak, że, komuni- że organizacje pozarządowe w pewnym momencie, oczywiście one mają swoich prezesów, mają prezeski, swoje zarządy, ale one też w pewnym momencie stają się dobrem wspólnym. I myślę, że jednym z lepszych przykładów jest tutaj oczywiście moja Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, z której się wywodzę, która te, te trzydzieści lat ma, która ma prezesa, a jednak każdy, każdy, kto lubi, kto kocha Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, gdzieś czuje się jej współautorem, czuje się za, za nią odpowiedzialny, ale też ma swoje zdanie.